Dzień dobry, dzień dobry, tu Pan Perfekt. Dzisiaj na warsztat wezmę lodówki. Tutaj obok mnie lodówki wolno stojące. Ale opowiem Wam o pięciu najciekawszych według mnie do zabudowy. Chodźcie. Mam tu dla Was dwie lodówki do zabudowy. Miejsce piąte według mojego rankingu to ten oto Samsung. Jest to lodówka z no frostem, z metal coolingiem, wysoka na sto siedemdziesiąt siedem centymetrów, z tak zwanymi zawiasami nożycowymi, czyli front tej, e, zabudowy przykręcony jest bezpośrednio do drzwi lodówki. Tą lodówkę kiedyś żeśmy już ogrywali w tak zwanym unboxingu, czyli instalowaliśmy ją, jak wjechała do nas na salon. Obok mam lodówkę marki A E G. Ją bym uplasował na miejscu czwartym. Ona jest wyższa od standardowych lodówek do zabudowy, bo ta ma sto dziewięćdziesiąt centymetrów wysokości. Również zamrażarka z no frostem, czyli bezszronowa. Tutaj jeżeli chodzi o system instalacji frontów, to jest to tak zwany ślizgacz. E, front wisi na klasycznym zawiasie meblowym, a dzięki temu, że mamy zainstalowany ślizgacz, to przedmioty, które obciążają drzwi lodówki, nie obciążają zawiasów, tak jak w przypadku lodówki Samsung. Natomiast jeżeli zawiasy nożycowe są wysokiej jakości i są naprawdę mocne, to to rozwiązanie w niczym nie przeszkadza, więc akurat jeżeli chodzi o system montażu drzwi, to pokazuję Wam to jako ciekawostkę, nie mówiąc, że któryś z nich jest lepszy czy gorszy, bo to wszystko zależy od tego, jakiego rodzaju zaczepy użyte są w zawiasach ślizgowych i od tego, jakiego rodzaju zawiasy nożycowe zainstalowane są w lodówce. Wracając jeszcze do tych lodówek, to obydwie lodówki mają tak zwany metal cooling w przypadku, e, Samsunga, czy stalowe wykończenie w przypadku A E G. Oprócz, e, efektu dekoracyjnego, wizualnego, tak naprawdę te tylne metalowe elementy powodują, że chłodziarka krócej przebywa w tak zwanym czasie bezwładności, czyli jeżeli załadujemy ciepłą żywnością lodówki, to dzięki temu, że stalowe elementy są na tylnych ściankach lodówek, szybciej absorbują to ciepło tych produktów, które włożymy do lodówki i szybciej osiągają temperaturę, która jest zadana. W tym momencie włączył się alarm otwartych drzwi, czyli lodówka zaczyna nam pikać. Tutaj w A E G jeszcze mamy dość ciekawy system rozporządzania tymi pojemnikami na drzwiach, czyli można je przesuwać w dowolnym miejscu, czy montować wyżej bądź niżej. Tutaj mamy jeszcze e, przetłoczkę na jajka, którą możemy też w dowolnym miejscu wrzucić. Także miejsce piąte Samsung, miejsce czwarte A E G i idziemy do kolejnych lodówek. Na trzecim miejscu pozycjonuję bardzo ciekawą lodówkę marki Liebherr, która wyróżnia się na rynku faktem, że posiada tak zwaną automatyczną kostkarkę, czyli lód zlatuje nam do szuflady pierwszej w zamrażarce, którą możemy sobie regulować przestrzeń, do jakiej chcemy ten lód wyprodukować, a ten lód produkowany jest z wody, która jest w takim pojemniku jak do ekspresu, do kawy, podobny pojemnik. Po prostu trzeba tą wodę uzupełniać. Wklikujemy to w ten mechanizm i ta lodówka sama sobie pobiera tą wodę i wytwarza lód. Oczywiście ta lodówka posiada system no frosta w zamrażarce. Oczywiście te plastiki są naprawdę wysokiej jakości, jeżeli chodzi o e, drabinki na drzwiach, tak samo półki. Tutaj mamy też regulację tej półki górnej, czyli może być na pełną głębokość, bądź może być to płytka półka, dzięki czemu tutaj możemy sobie butelkę włożyć. Również nam się włączył alarm otwartych drzwi. E, ta lodówka posiada jeszcze aplikację, czyli możemy sobie e, zdalnie komórką sterować pewnymi funkcjami. Dokładnie omówiona ta lodówka jest w oddzielnym odcinku na moim kanale, także też zapraszam do zapoznania się ze szczegółami związanymi z tą lodówką. Liebherr wyróżnia się jeszcze na rynku takim jednym rozwiązaniem, że ma tak zwane amortyzatory w drzwiach, czyli nawet używając dużo siły, lodówka zatrzymuje drzwi i domykają się bardzo powoli. Drugie miejsce, według mojej oceny, to najwyższy w sensie zaawansowania technologicznego model lodówki Liebherra, który posiada tak zwaną mgiełkę w Biofreshu Professionalu, czyli w momencie otwarcia szuflady ta mgiełka zostaje e, wyemitowana i zaaplikowana do szuflady, dzięki czemu te warzywa, które przechowujemy, czy owoce w tej szufladzie, w przypadku jabłek, mogą być przechowywane nawet czterdzieści dni dłużej niż standardowo. To według mnie ważna informacja. Ta lodówka posiada zasilanie do wody bieżącej i tutaj mamy taki podajnik wody, tak jak widać, podkładamy szklankę i woda schłodzona, filtrowana wlewa nam się do naczynia, z którego chcemy się tej wody napić. To rzadkie zjawisko, jeśli chodzi o lodówki do zabudowy, bo tak naprawdę nie znam innego modelu, e, który miałby taką funkcję.
Drzwi stalowe, tylna ścianka stalowa, tak samo jak w przypadku Samsunga czy A E G, szybciej absorbuje ciepło produktów, które włożymy do lodówki. Tutaj mamy taki pojemnik na jajka. On jest dość ciekawy, bo możemy sobie dziesięć bądź dwadzieścia tych jajek przechowywać w tej lodówce, a dodatkowo odwracając mamy miejsce na tak zwane jajka przepiórcze. To taka ciekawostka w przypadku Liebherra. I słuchajcie, ta lodówka również produkuje lód do szuflady. W różnych rozmiarach ten lód może być produkowany, te kostki. I jest to wygodniejsze rozwiązanie niż w lodówce z czwartego miejsca, ponieważ nie musimy pamiętać o napełnianiu wody w pojemniku. Również mamy tak zwany cichy domek w drzwiach, czyli lodówka, krótko mówiąc, nam nie trzaska. A pierwsze miejsce to będzie lodówka, która składa się z dwóch niezależnych urządzeń. Chodźcie, pokażę Wam. Tak jak Wam mówiłem, zabudowa dwóch urządzeń. Czyli z prawej strony mamy olbrzymią chłodziarkę z trzema szufladami Biofresh. Również mamy stalową ścianę, która absorbuje ciepło. Również mamy ciekawy w przypadku Liebherra taki sam pojemnik na jajka zwykłe i jajka przepiórcze. Bardzo elegancką maselniczkę z logiem Liebherra. Jest to tak zwana seria Prime, czyli druga w kolejności co do zaawansowania technologicznego lodówka Liebherra. Mamy kolumnowe LEDowe oświetlenie w tej chłodziarce, a tuż obok niej stoi zamrażarka. Zamrażarka również wysoka na sto siedemdziesiąt siedem centymetrów z podłączeniem do wody. Tu w tej szufladzie mamy węża, który instalujemy do ściany i e, zasilamy tą lodówkę, tą zamrażarkę wodą, a ta woda potrzebna nam jest do tego, by zamrażarka mogła nam produkować w jednej z szuflad lód. Znowu mamy ten sam schemat. E, chłodziarka upomina nam się, żeby zamknąć drzwi. W momencie, kiedy zamkniemy te drzwi, alarm się wyłączy, światło przestaje mrugać, czyli po ponownym otwarciu e, ta chłodziarka jest w takim samym stanie jak na początku. Również nie damy rady trzasnąć drzwiami w tej chłodziarce. Ten sam system zainstalowany jest również w zamrażarce, czyli system zwalniania drzwi. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, ponieważ nie trzaskają nam drzwi ani w lodówce, ani w zamrażarce. Mam jeszcze na koniec taki bonus, ciekawostkę. Ta lodówka stalowa, która stoi obok Tych dwóch urządzeń występuje również w wersji do zabudowy. I tak naprawdę to pierwsze miejsce to dałbym ex aequo tym dwóm urządzeniom. Albo chłodziarka i zamrażarka, albo naprawdę duża lodówka z zamrażarką w formie szuflad. I tak jak Wam mówię, ona może występować z panelami meblowymi. Więcej o tych urządzeniach znajdziecie w innych odcinkach na moim kanale, w którym, w których to skupiałem się konkretnie na danym modelu. Na koniec bardzo Was proszę, jak zwykle, o subskrypcję mojego kanału, zostawcie komentarze, łapki w górze, napiszcie, o czym chcielibyście się dowiedzieć, jeśli chodzi o kuchnię czy A G D. Jeżeli będę wiedział, to Wam opowiem, a jeżeli nie będę wiedział, to się dowiem i Wam opowiem. Pozdrawiam serdecznie, Pan Perfekt, zapraszam do salonu, jak również na stronę internetową w w w kropka perfekt A G D kropka p l.